Odcinek powstaje dzięki wsparciu patronek i patronów kanału Pod Naporem. Zapraszam do oglądania i serdecznie dziękuję. Dzień dobry moi mili, dzisiaj o wspaniałej powieści, którą dopiero co nadrobiłem. Mogłem to zrobić wcześniej, kiedy ogłoszono laureata Nagrody Nobla dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jon Fosse i drugie imię. Pierwsza część y, trylogii pod tytułem Septologia, druga część już jest na rynku i mam zamiar ją przeczytać. Dzisiaj opowiem wam, dlaczego mi się to podoba. Być może kogoś zachęcę, kto jeszcze się nie skusił na różne rekomendacje tego autora, bo zazwyczaj są to pozytywne reakcje, chociaż też są otoczone takim nimbem tajemnicy albo takiego przeżycia duchowego. Nie każdy jest zwykle, <laughs> myślę, gotowy na nowe doświadczenia duchowe, chyba że wy macie inaczej. Ja jak słyszę taką frazę, to raczej mam takie: zostawcie mojego ducha w spokoju. No i tak miałem przez około rok, yy, odkładając tę lekturę, ale w końcu jestem bardzo przekonany do tego autora. Uważam, że to jest majestatyczne, to jest kunsztowne i dzisiaj się zastanowię dlaczego. Chociaż ta książka jest trochę jak obraz, czy jest bardzo jak obraz. I z obrazami jest tak, że powinno się po prostu je samemu obejrzeć i ktoś opowiadający o tym, jak obraz jest ładny, no to można to włożyć od razu gdzieś i zapomnieć. Więc zachęcam, żeby spróbować to przeczytać. To ma jedną taką cechę dosyć znaczącą, znaczy jest napisane bez kropek, w takim strumieniu świadomości. To są zaledwie dwa dni, ale jest to przy okazji tak uszyte, żeby z tego strumienia świadomości zrobić naprawdę temat, spróbować zrobić przy okazji profil psychologiczny tego bohatera i narratora Aslego. Myślę, że to jest trochę autobiograficzne, ale wydaje mi się, że im bardziej odrywamy biografię czy życiorys autora od tego tekstu, tym jest lepiej. Podobnie z takim zabiegiem, który widzę jest często używany, żeby potraktować te zjawiska jako takie czysto przeżycia wewnętrzne, albo ludzi, którzy tutaj są jakoś zapisani, jakoś opowiedziani, jako wytwory wyobraźni albo wspomnień, albo różnych prefiguracji takich fantazyjnych. Trzymałbym się tego, że jest to fikcja, jest to malowanie obrazu słowem, ale aż tak daleko bym nie szedł, żeby wszystko sprowadzać do, do czystej iluzji. Chciałbym, żebyście wyobrażali sobie tych bohaterów jako jednak bohaterów. Tutaj najważniejsza będzie ta relacja Aslego z jego imiennikiem, żeby potraktować to zmyślenie jako jednak realistyczne. Ono ma elementy oniryczne, które mi przypominają śnienie albo wspominanie. Jest tu też świetna scena zasypiania, która jest jedną z najlepszych scen zasypiania, jakie kiedykolwiek czytałem. Też w strumieniu świadomości, kiedy wszystkie różne obrazy mogą się pojawiać, naprawdę to jest dynamiczne. I tak, przechodząc do rzeczy, nasz Asle jest już starszym malarzem, który jest uznany o tyle O ile żyje z tego, to znaczy ma jedną galerię gdzieś w pobliżu, ma znajomego, który tę galerię prowadzi i on widzi w, w tej jego sztuce coś dużego. Lokalna prasa, która się sztuką jakkolwiek zajmuje, znaczy jakiś tam segment, w ten jeden krytyk nie docenia sztuki naszego bohatera, ale on się tym nie przejmuje, bo już jest w sumie starusieńki. Trudno powiedzieć, ile dokładnie ma lat, ale jest wdowcem. I cała ta powieść jest w sumie o starzeniu się, o byciu starcem i o byciu człowiekiem samotnym. Tylko że te dwa słowa, które ja teraz wyrażam, możecie mieć teraz taki jakiś nawet dreszczyk, że coś się tu nie zgadza, bo te słowa nie są nawet tak ściśle wypowiadane w tym obrazie, ponieważ jest to raczej zapis wewnętrznych przeżyć naszego Aslego, który nie zajmuje się za bardzo tym, co jest problematyczne w jego życiu, co jest całkiem zrozumiałe z perspektywy osoby, która też jest wierząca i jest pogodzona ze swoim życiem. Dlatego jak wchodzimy tutaj, to też na to życie musimy się trochę zgodzić, musimy iść za tym strumieniem i czy nam się będzie podobała modlitwa naszego bohatera, bo też się tutaj modli, czy nam się nie spodoba, to i tak musimy zostać, wytrwać. I co jest tutaj na plus, co jest tutaj niesamowite, to właśnie ta transowość, czyli pozbawienie się niepotrzebnych znaków interpunkcyjnych. Te zdania oczywiście są od siebie oddzielone, często kolejnym akapitem, albo są dialogi. Dialogi są zresztą znakomite, jak wyjęte albo gotowe do jakiegoś filmowego przedstawienia czy teatralnego przedstawienia. I to wszystko jak na takiej palecie barw mieści się w zaledwie, nie wiem, trzech, czterech odcieniach, trzech, czterech barwach. Tak jak tutaj nasz malarz nie używa zbyt dużo ponad szarości, brązy, fiolety i różne odcienie tych, tych ponurych raczej kolorów, takich bardzo skandynawskich. Tak samo tutaj mamy ze cztery rodzaje emocji, tak sądzę. Mamy taki koloryt rutyny i rytuału i też zmęczenia. I z tych paru rzeczy to wszystko jest złożone. Zapomniałbym może też o głębokiej, głębokiej refleksji na temat przede wszystkim może metafizycznych spraw. Warto potraktować tę książkę jako zapis konkretnej osoby, i tu nie mówię o autorze, tylko o narratorze, która ma swoje ulubione tematy, swoje ulubione wspomnienia, swoje fiksacje, swoje doświadczenia z całego życia i otaczającą codzienność, która jest prawie niezmienna. I to jest niezwykłe tutaj, że mamy dwa dni z życia, które są wyjątkowe, bo zdarzają się pewne wypadki. Nasz narrator musi wyjść ze swojej strefy komfortu, musi się z czymś zmierzyć albo nawet gdzieś się zgubić i to jest wielkie przeżycie. Czyli mamy Ten obraz złożony z tych szarości, które składają się na czyjś los i te parę barw, które wyjątkowo ten obraz odróżniają od reszty obrazów podobnych w katalogu danego artysty. Nawet jeśli będzie to tak prosty krzyż jak ten, on mógłby być e, inną barwą tutaj zadrukowany na okładce, ale ten <laughs> bardzo dobrze odpowiada temu, czym ta książka jest. Ona jest tymi barwami i ona jest złożona z refrenów. Jest to dla mnie niemal niewyobrażalne i tutaj zazdrościłem bohaterowi tego bardzo mocno, że ta powieść nie zawiera w sobie tych rozpraszaczy, które my mamy w swoim życiu, bo ta historia składa się z czekania, z jeżdżenia samochodem z miasta do miasta, z przypatrywania się komuś z oddali i ta medytacyjna forma samoistnie zaprasza nas do takiego, powiedzmy, przeżycia wewnętrznego, które składać się będzie niekoniecznie z różnorodności, no bo mamy różnorodność właśnie skojarzoną raczej z wszelkimi rozpraszaczami, a raczej powtarzalność, jednostajność i myślenie na miejscu tego człowieka, który już powoli żegna się z życiem, bo nic innego nie ma do zrobienia i nie może nas dziwić to, że wtedy myśli o sprawach ostatecznych albo o sprawach błahych. Te błahe rzeczy to mogą być wspomnienia, które kiedy tylko zaczną być bolesne, kiedy tylko za bardzo zatęsknimy na przykład za zmarłą żoną, to są spychane. Podobnie metafizyka, jeśli zabrniemy za daleko, ta rzecz jest odpychana. Cała ta książka jest o pobycie w swoim domu, w swoim wnętrzu. I to wnętrze, jakkolwiek nam się nie będzie wydawać rozbudowane, arcyciekawe momentami, plastyczne, to po dwustu, trzystu stronach zaczyna się powtarzać. Zaczyna powtarzać nie tylko modlitwę, przepisując je coraz bardziej szczegółowo, ale niektóre refleksje, wyśledziłem to sobie w tekście, powtarzają się prawie w niezmiennej formie gdzieś z początku do końca. Ta powieść jest krótka i przez to mówi nam tak wiele o naszej codzienności, jeśli tylko wyłączyć wszystko, co by nam przeszkadzało i my możemy sobie samym wtedy przeszkadzać. My możemy się konfrontować ze znanymi sobie lękami. Dlatego też ta powieść jest chłodna jak te fiordy skandynawskie, już tyle razy maglowane w krytyce, bo literatura skandynawska oczywiście nam się z chłodem kojarzy, a zatem też z pewną ciemnością, szarością i to też jest tutaj obiektem rozważania, czym jest jasność w ciemności, czym jest jasność samej ciemności. Ta jasność kojarzyłaby się z czymś, co jeśli zbliżymy się do tego za blisko, to nas odpycha. To będzie niepokój, to będzie lęk, to będzie najsilniejsze wspomnienie, to będzie najbardziej intensywne przeżycie, bo nasz bohater jest Chłodny jak tylko może być. Jest takim modelowym artystą, który jest całkiem zdystansowany od świata, dlatego nie może nas też dziwić, że jego sąsiad, czy jego może alterego, a może prawdziwy znajomy imiennik, który ma problem z alkoholem, kiedy nasz narrator dawno rzucił alkohol, chociaż też miewał z nim problemy, że ci ludzie zamienią się w formę raczej niż w prawdziwe postaci. I to jest też klucz tej powieści, znaczy w perspektywie narratora to wszystko, co nas otacza, jest dziełem stworzenia i każdy człowiek pochodzi z jednego źródła, a zatem też jest jakoś ze sobą związany pod wszelkimi względami jesteśmy do siebie podobni i możemy przez to zamieniać się w formy w literaturze albo w sztuce i że sama sztuka i że sama literatura jest tworzeniem form. Te formy to mogą być obrazy plastyczne, ale to mogą być też obrazy tego rodzaju, rozłożone na kilkaset stron i stworzone za pomocą pisma, żeby te sztuki mogły się przypominać, bo i tak każda ze sztuk znów, już powiedziałbym może zdaniem Fossego tutaj, bo, bo ta myśl jest zbyt wyraźna, żeby ją zostawić tylko narratorowi, że to przybliża nas do czegoś większego, że każda dziedzina, dziedzina artystyczna jest namysłem, jest pochyleniem się nad tym, co widzialne, nad tym, co stworzone. Tak samo jak człowiek, taki pejzaż i krzyż, symbol, kultura. Wszystko sprowadza się do jednego i wszystko prowadzi nas do góry. I o ile taka myśl byłaby z rodzaju prostych, religijnych rozważań, tutaj zamienia się w coś rzeczywiście artystycznego. Literatura próbuje rozszerzyć taką zwykłą perspektywę kontemplacji jednego skończonego dzieła, gdzie też po stronie widza jest to, co się będzie uaktywniać. Tutaj tym widzem jest autor obrazu. A zatem my jesteśmy w pozycji, gdzie możemy oglądać zarówno obraz, jak i tego bohatera, czy też autora obrazu i tworzyć coś więcej. I cały czas rozszerzając taką perspektywę, to i my znajdziemy się w tym obrazie i to wszystko sprowadzi się do czego? No do Boga, zdaniem narratora. I to jest arcyciekawe i to w ogóle nie jest dla mnie drażniące, jak czasem drażnią mnie różne metafizyczne e, zabiegi. Jak już mamy zbudowany taki gmach, gdzie wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest nakreślone, doszczegółowione, ta narracja polega na tym, że zdania niekończące się też cały czas mają jakieś przerywniki, czy na pewno tak, czy na pewno dobrze myślę, czy niedobrze. To jest jak szkicowanie, jak y, kończenie obrazu, a później powrót, żeby jeszcze spojrzeć, czy wszystkie proporcje są wyrównane, to i tak na końcu mamy wrzucone nowe rozważania, mamy nowe wspomnienia, o których nic nie było do tej pory i one nam jeszcze bardziej, y, jak, jakby plama innej barwy rzuciła się na to płótno. Na sam koniec mamy tym większe wrażenie, że to, co się znajduje tutaj, jest pewnym skrawkiem, który, w którym mają się zgadzać harmonie, mają się zgadzać motywy, mają się zgadzać refreny, stare śpiewki I tak dalej. Ale może też dojść do takiego wybuchu, jeśli już chcemy być wierni, chcemy pokazywać kulisy powstawania jakiegoś dzieła, tak jak tutaj narrator spisuje wszystkie swoje myśli skrupulatnie, to może się pojawić coś, co było nieprzewidziane, co było niechętnie zarejestrowane, zapisane i tu się mniej więcej to kończy. Puentą, która jest prosta jak to, że nie wszystko jest do pokazywania i nawet najbardziej wierne obrazy albo najprawdziwsze obrazy niekoniecznie muszą zostać wystawione na czyjś widok i mogą zawisnąć gdzieś u nas na górze, na strychu i nie zostaną nikomu podarowane, nie zostaną sprzedane, bo nie o to w nich chodzi. I jeśli wam też czasem nie chodzi o nic innego jak o samo przeżycie i nauczenie się być może, albo przez te parę, paręnaście godzin pobycie w takiej izolacji wewnętrznej razem z tym bohaterem, żeby skupić się na najdrobniejszych rzeczach albo na tych najbardziej wielkich, ostatecznych, żeby się nad nimi zastanowić, to ta książka będzie perfekcyjna do tego. Żeby się też zastanowić, jak wiele z tej swojej strefy komfortu musiał wyjść narrator, jak wiele przecierpiał, niosąc ten swój krzyż w trakcie dziania się tej powieści, bo to nie były najnormalniejsze dwa dni, tylko moment, gdzie nasz przyjaciel otarł się o śmierć, gdzie inny w końcu skutecznie zaprosił nas na święta, gdzie poznaliśmy jakąś kobietę, gdzie zaadoptowaliśmy psa. Tutaj trzymam się wiernie tego, co się zdarza na płaszczyźnie realistycznej, nie tworząc z tego jakichś tylko wariantów i metafor, bo ten pies mógł być od samego początku, no nieważne. Ta cała powieść idzie jak taka kula śniegowa, która się rozpędza, rozpędza i o coś się rozbija, albo nagle warunki atmosferyczne całkiem się zmieniają, ale kula śniegowa nadal pozostaje zimna w środku, tak jak nasz bohater cały czas wytrwale znosi to, co go spotyka. I to jest bardzo, bardzo godne podziwu jako zarejestrowane w sztuce doświadczenie człowieka. Jak wiele musi wytrzymać wewnętrznie człowiek, który podaje alkohol swojemu przyjacielowi, który jest na skraju wszystkiego i ten alkohol albo może go chwilowo uratować, albo może go całkiem już pogrążyć, kiedy my też jesteśmy alkoholikiem niepijącym. Albo jaką trwogę można czuć, kiedy zgubiliśmy się gdzieś, gdzie nie powinniśmy się zgubić, ale jest Norwegia, jest ciemno i pada śnieg. I jakimś cudem żyjemy dalej i możemy się znowu pomodlić, możemy znowu pożegnać swoje lęki. Tutaj ta funkcja modlitwy jest naprawdę niesamowita i, i świetnie się to czyta, nawet będąc osobą niewierzącą. Więc serdecznie wam polecam to doświadczenie. Mam nadzieję, że też dacie znać, najlepiej pisząc w stylu Jona Fossego. Pamiętam takiego jednego komentatora, który polecał septologię właśnie pisząc stylem Jona Fossego całkiem udanie, więc zapraszam do wszelkich komentarzy, do polubień i do subskrypcji. Widzimy się niedługo. Czytajcie Drugie imię albo już Ja to ktoś inny, czyli drugą część. Ja się zabiorę za niedługo. Kiedy to będzie, nie wiadomo. Na razie mam czas. Mam czas tak jak narrator septologii. Dzięki, na razie.